Czerwone serduszka na ubraniach przechodniów.
Dziękujemy ślicznie.
I puszki pełne pieniędzy. To nieomylny znak, że trwa kolejny finał Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy. Osób chcących bezinteresownie włączyć się w tą inicjatywę nie zabrakło również w naszym mieście.
Bierze udział dwieście pięćdziesiąt wolontariuszy z naszego sztabu, co nie oznacza, że to jest dwieście pięćdziesiąt osób z całego Sosnowca, bo jest ich około pięćset trzydzieści osób w całym Sosnowcu.
Celem jak co roku był zakup sprzętu medycznego.
W dziesięciogroszówkach jest dwadzieścia dwa sześćdziesiąt.
Zbierają dla dzieciaków, dla osób chorych na cukrzycę, przede wszystkim dla matek w ciąży. Wszyscy wolontariusze mają serduszka,
które rozdają w zamian za datki, a chętnych do napełniania orkiestrowych puszek nie brakowało.
Ludzie dużo wrzucają pieniędzy. Chyba myślę, że coraz bardziej przekonują się do Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy.
Wrzucają papierkowe drudzy monety, ale to nie ma żadnego znaczenia. Ważne, licz się, że wrzucą.
Do czego skutecznie zachęcali między innymi zawodnicy Zagłębia Steelers.
One, two, three, Steelers! Gramy z pompą! Jedna pani wrzuciła nam kilo monet, były też banknoty pięćdziesięcio-stuzłotowe.
W organizację Wielkiej Orkiestry włączyło się również Centrum Rozrywki Fantasy Park, gdzie wystąpili lokalni artyści.
Zespół Birdline, zespół typowo rockowy, zespół Shangri-La i zespół Reggae Tomato. Między tymi zespołami będą pokazy tańca ze szkoły tańca Lubię To, hip-hop, dancehall i na końcu będzie zumba. Gościem specjalnym tej imprezy jest kabaret Dno.
W ten wyjątkowy dzień wszyscy zagrali za darmo.
Muzyka to jest coś, co kochamy, tak? Co robimy na co dzień i co sprawia nam niesamowitą przyjemność. A jeżeli tą przyjem- tą, tym, co sprawia nam przyjemność, możemy sprawić przyjemność również innym, tym bardziej noworodkom, jak najbardziej jesteśmy za.
A że taka postawa w Sosnowcu nie była odosobnioną, świadczy zebrana kwota ponad sto tysięcy złotych.